I co, kto wygra mecz? Kto? Kto?
Lepiej na nie na aut wyjdzie, niż będzie kontra z tego. Także szukamy tych prostopadłych piłek po zmianie ciężaru gry. Takie mamy główne zadanie. I zasada po stracie pierwsza.
Odbiór.
Odbiór piłki do pierwszych sekund. Jak zagrają do tyłu, to się ustawiamy. Tak, gotowi? 3, 2, 1.
Kto wygra mecz?
Brawo chłopaki, brawo chłopaki! Brawo, to jest futbol, to się ogląda!
Dobre otwarcie gry, dobry ruch bez piłki. Jesteśmy aktywni cały czas pod grą. Ale Janek, chodzi o decyzję. Zobaczcie! Kasper, to co cię mówię, jesteś świetną bramką, uderzaj. Patrz, gościu ledwo w piłkę trafił, jest gol. Jest gol.
No tak.
A ty wyrzucasz Piotera za rok, uderz. Chodzi o decyzję. Bramkarz, to bramkarz mu pomógł. Ale on strzelił gola. Chodzi o decyzję. Chodzi o decyzję. Podejmiesz decyzję strzał, jest nagroda gol. Chłopcy, ostatni mecz przed nami, ostatni taniec. Jak będziemy grali nasz futbol, grę kombinacyjną, to my się cieszymy. Dawaj, Filipek, zarzuć coś, bo za cicho jest.
Tak się bawi i wygrywa Hutniczek! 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 Trenerze, kibice z Marymonckiej, nie poddamy się! Będziemy z tobą zawsze i na dobre, i na złe! Hutnik albo śmierć! Hutnik albo śmierć! Podnieś głowę i naciśnij pięść! My kibice z Marii Morskiej nie poddamy się! Będziemy z tobą zawsze i na dobre, i na złe! Hutnik albo śmierć! Hutnik albo śmierć! Podnieś głowę i naciśnij pięść!
Oj, przykro, że ŁKS w strefie spadkowej, na ostatnim miejscu.
Podium zdobyła drużyna Hutnika z Warszawy. Również jeszcze kawałek. Dziękuję, trenerze. Ale spokojnie, tutaj koleżanka się przygląda, czyli chyba jesteście najbardziej fotogeniczną drużyną, tak się przygląda.
Ważne, że humor to
No to najważniejsze. Żeby wszyscy cali zdrowi, szczęśliwi, humor dopisuje.
Ponieważ jest nas 16, to 8 na kolanko.
Nie rozchodźcie się jeszcze, nie rozchodźcie. Jeszcze się nie rozchodźcie.
Dobrze, przed Państwem to. Najlepszym obrońcą został uznany Hutnika Warszawa, Maciejewski.
Najpierw indywidualnie, poczekaj, później dołączysz do drużyny, uważaj. Brawo!
Powiecie coś o turnieju?
Ci z 20. Nie było z nimi szans, no jak grać.
Nie było.
Lekki niedosyt, no ale dobrze, że podium zajęliśmy. Ale mogliśmy wygrać z tym 20, choć oszukali.
Ile goli strzeliłeś?
3.
Lech, powiem tak, Lech jest słaby.
Dobrze operuję piłką ogólnie, ale
Nie były szanse z tym Lechem.
Były szanse, ale oni też nie umieją się zachować.
No niedosyt na pewno, no i trochę oszukali na tym turnieju ten 20 na pewno.
Tak, ale uważam, że mogli dać siebie o wiele więcej.
Uważam, że bardzo dobrze grałeś.
Pozycja w tabeli w miarę dobra.
Udało się poza turniejem, na turnieju może było kilka meczów, w których nie do końca było. Jest pewien niedosyt, chłopaki starsze o 2 lata. Niesprawiedliwe, ale to nie zależy od tego, czy wygrywamy, czy nie. Ogólnie turniej bardzo fajny, zawsze podium coś jednak znaczy, więc jest dobrze.
Wspomnienia z turnieju były dobre, fajnie, że się udało też trzecie miejsce na podium walczyć, a nie na przykład tak jak ostatnio, przedostatnie. I też walczyliśmy do końca, nie dawaliśmy się.
Było fajnie, ale za krótko było.
No, jakby mogliśmy lepiej zagrać na pewno, chociaż ten jeden mecz, który przegraliśmy 3-1, nazwy nigdy nie pamiętam. Ale no z Lechem było okej.
To był chyba najlepszy mecz turnieju, tak w ogóle obiektywnie.
No, tak mi się wydaje. Też tak mi się wydaje. No a ogólnie to było spoko, no te trzecie miejsce to też jest coś i nie było na pewno najgorzej. Duża była poprawa do ostatniego turnieju. Drugie, trzecie miejsce na turniejach wyjazdowych, więc...
Jakieś parę słów, Tak?
fajnie było. Mhm. Dużo atrakcji.
Lech był najtrudniejszym przeciwnikiem, zajął pierwsze miejsce, no i tyle.
No, bardzo dobrze, mogliśmy wygrać ten turniej. Ale
Trzecie miejsce to nie jest wstyd.
zremisowaliśmy z Lechem.
No właśnie.
Ale bardzo, bardzo dobry mecz to był.
Mhm.
Mogliśmy wygrać, ale nie dołożyliśmy wisienki na torcie, czyli w postaci gola.
Mhm.
No i niestety zajęliśmy trzecie miejsce. Mogliśmy drugie też lub drugie, liczyliśmy na drugie, ale tak to bardzo dobrze.
Jak po turnieju.
No trochę smutek jest. Dobrze było. Tylko szkoda, trochę niedosyt jest, bo zremisowaliśmy jest tak naprawdę z wygranym, a powinniśmy z nimi wygrać może. Mieliśmy swoje sytuacje, oni też mieli, ale powinniśmy wygrać z tymi starszymi.
To jutro się widzimy na treningu.
Tak jest.
Ale gdzie on idzie? Kasper jest? O, cześć!